Tylko ja bym to dała raczej
Kto? Kto? Kto?
Nie.
Dwa razy W. Pytanie, jeśli jest ta głowa.
To P.
Nazywam się Karolina. Uczę się języka migowego 2 lata. Jestem bardzo zadowolona z mojej nauki. Ja skończyłam kierunek surdopedagogika z terapią pedagogiczną. Od 2 lat, tak jak wspomniałam, uczę się języka migowego. Jest to związane z moją specjalizacją. Jestem nauczycielem w przedszkolu specjalnym i od czerwca będę miała dziewczynkę z upośledzeniem i z głuchotą obustronną. I też ten sign writing jest dla mnie dosyć istotny, ponieważ przez tyle lat mojej nauki na studiach nie wiedziałam, że takie coś istnieje po prostu. A tutaj dzięki pani Podgórni świat się jeszcze bardziej szerzej otworzył na dzieci głuche i na język migowy.
Czyli kto? Kto?
I patrzymy.
I patrzymy. Kto? Prawda?
To jest.
Kto? Imię. Tak, na tej zasadzie. Cześć, prawda? Cześć. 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 A co to znaczy?
To?
Tak, takie coś. To dzisiaj bardzo ładnie mówiła między sobą, dlatego się w głowę. Aha.
Do tego masz kantem wszystkie palce, kciuk ci uderza o to i daje do
Nie, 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 nie.
Ty.
Nie?
Ja.
Nie.
To jest W.
To.
Mam na imię Ewa.
To tu jest takie coś.
To tu mamy palec wskazujący, kciuk i trzy paluszki.
Moje.
I Kowalski. Kot, tak?
Kot Kowalski.
No a jeszcze
Czymś takim znakiem.
O, patrz, pan zgodnie.
Czymś takim.
Kowalski.
No jak pani się co
Co?
Taki pingwin.
Co? I strzałki jakieś takie. Czyli to jest T. T. I to jest takie śmieszne.
No właśnie.
O, to jest to.
Malowane L, Z-ki.
Czyli do gry, czy co to? Nie pisze się Ola i Tomek.
No?
W pracy zawodowej stykam się z osobami niesłyszącymi. Chcielibyśmy również, żeby więcej tych osób niesłyszących w naszej pracy można było spotykać. Jesteśmy otwarci na studentów z niepełnosprawnością, również słuchową. No jest bardzo duża potrzeba komunikowania się. Tutaj nie mówię o tłumaczeniu nawet zajęć, bo oczywiście mamy odpowiednio przeszkolony personel do tego, natomiast choćby w takich wzajemnych kontaktach już poza wykładami, poza zajęciami dobrze jest móc kilka zdań zamienić z osobą, choćby po to, żeby też czuła zrozumienie i chęć właśnie komunikacji.
Nazywam się Kodzi Bernadetta, pracuję w Urzędzie Miasta Kalwarii Zebrzydowskiej. Czasem mam kontakt z osobami głuchoniemymi, dlatego korzystam tutaj z tego szkolenia. Jestem bardzo zadowolona. To są dyrektywy unijne sprzed 2 czy 3 lat, które zostały wprowadzone u nas w Polsce i w tej chwili coraz więcej urzędów i korzysta z tego i szkoli. To jest obowiązek, ale nie wszyscy. No właśnie. Ale myślę, że to będzie już tak dla wszystkich.
Proszę.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
Gratuluję. Czuję? Albo mryga jej światełko. Wtedy możemy się skomunikować z nią. Pani Bernadety Kołodziej. Ja wam zaraz powiem, dlaczego to jest wszystko po angielsku. Bo to z Koreą.
Z Koreą.
Tak, praca Dobra, więc ja dziękuję bardzo. Zapraszam na kursy PJM-u.